Powiedz tylko jeszcze, powiedz, ile kasy my bierzemy, a ile dajemy. Tak średnio.
No, średnio z tej Unii to myśmy chyba wzięli jakieś 125 miliardów euro, a wpłaciliśmy do wspólnej kasy 40 miliardów euro.
Cześć!
Cześć.
Ja jestem Michał.
Ja jestem Marcin.
I dzisiaj w odcinku Stać Mnie, ekonomia po ludzku, tam taradam, Polexit.
Ważny temat, ponieważ wszyscy o niego prosili.
Czy Polska wyjdzie z Unii Europejskiej? Czy Unia będzie w ogóle funkcjonowała za jakiś czas? Czy my będziemy Europejczykami? Czy tylko i wyłącznie Polakami? Więcej w odcinku. Program Stać Mnie nie jest programem dokumentalnym i ma za zadanie przedstawić informacje ekonomiczne, gospodarcze i finansowe w sposób żartobliwy i z przymrużeniem oka. Dlatego nie cytuj nas w pracach naukowych, chyba że chcesz.
Chyba masz rację we wszystkim i we wszystkim nie masz racji, powiedziałbym tak filozoficznie.
To może w czym najpierw mam?
Znaczy ja bym zaczął od początku, jeżeli mówimy w ogóle o czymś takim jak Polexit, nie? To trzeba by zacząć, po co my w ogóle do tej Unii wchodziliśmy? Mi się wydaje.
W ogóle, zacznijmy od tego.
Jak mamy wychodzić, to trzeba się zastanowić, po co żeśmy tam weszli.
Właśnie. Sytuacja lat 90. Upadła komuna.
Oj, ja bym nawet wcześniej powiedział. Do czego się to zaczęła w ogóle Unia Europejska?
Chcesz w ogóle po drugiej wojnie.
Tak, tak. No mi się wydaje, że tak trzeba zacząć.
Dobra. Inaczej. Wracamy jeszcze bardziej.
Jeszcze.
Opadły chmury, prawda, bombardowań, tam ucichła ta atomówka już w Japonii. Skończyła się druga wojna, największy, najbardziej krwawy konflikt w historii ludzkiej egzystencji.
Tak, a w Europie szczególnie.
Tak, bo u nas się to głównie zrobił taki battlefield, zrobili sobie w rzeczywistości.
Toczyło.
W Europie, szczególnie w Polsce i w Niemczech. Rozwalili wszystko, wszystkich praktycznie, no i potem się odbudowywali. Jak dostali w łeb, to Europejczycy na zachodzie pomyśleli, kurde, a może byśmy się tak skrzyknęli i zgadali. Ja tak to przynajmniej zawsze interpretowałem na lekcji historii. Dostali w łeb, bolało ich wszystko, leżeli i kwiczeli, to może się wspierajmy, bo jak jesteś silny, to nie potrzebujesz kolegów wtedy.
<laughs> Tak, tylko szkoda, że to było akurat po dwóch wojnach, nie? No to, ale głupota ludzka, że tak powiem, i to, <laughs> że tak powiem, stare przysłowie, jak to mówią, mądry Polak po szkodzie, w tym momencie mądry Europejczyk po szkodzie. I w pewnym momencie trzeba było, że tak powiem, założyć jakąś organizację, żeby się generalnie porozumieć, a nie żeby się prać non-stop i to bez sensu, bo nie...
Szczególnie, że Europa jako kraj, który jest dość mały i ma masę nacji, zawsze był nękany wojnami. Mniejszymi, większymi, zawsze.
No niestety to rozdrobnienie tutaj u nas te wędrówki ludów spowodowały to, że no, państw jest w Europie dużo. Każde państwo wydaje, znaczy no, każdemu państwu wydaje się, że tu, że tak powiem, od zawsze był, że tak powiem, a tu, że jest najważniejszy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Że jest najważniejszy, najlepszy, mu się należy.
No, że tak powiem, jedni to interpretują tak, drudzy tak, konflikt, że tak powiem, zawsze się znajdzie, żeby psa uderzyć, kij się tak zawsze znajdzie, tak?
Dokładnie. Szczególnie, że potem rozwijała się technologia, łączność, raczkowała globalizacja i to spowodowało, że jak każdy wszędzie zaczął tam na zachodzie Europy inwestować, to nie opłacało mu się atakować, no bo co, swoją fabrykę rozwalę, no dajcie spokój.
No.
A wcześniej się opłacało, bo Niemiec nie miał nic w Polsce, to mógł atakować.
Że tak powiem, najechać, że tak powiem, zabrać wszystko, co się, że tak powiem, tam i do siebie, powiem tak, jeszcze z tego korzystać przez następne kilka pokoleń, tak?
I do siebie. A teraz to trochę traci rację bytu. Teraz się bardziej opłaca jako Niemcowi zainwestować w Polsce czy na Ukrainie i wyjechać w tropiki sobie mieszkać.
Bo... Dokładnie, tak. I wszystko, i że tak powiem, wszystko jeszcze zgodnie z prawem i, że tak powiem, nikt się tym za bardzo nie dziwi, nie przejmuje, że to jest jakieś nielegalne, że to jest jakieś nienadzwyczajne, to jest po prostu normalne, tak?
Tak. I właśnie takim logicznym ciągiem Unia się rozszerzała. Najpierw na wszystkie kraje zachodnie Europy, południowe również, Bałkany, no Grecja chociażby weszła.
No i to jest teraz to, co na początku mówiłeś, lata 90., tak?
Tak. I właśnie.
Kurtyna, bo mur upada, tak?
Upada, mur upada również, komuna upada, chociaż niektórzy mówią, że komuna wróć, ale upadła i nagle się okazało, że te kraje po drugiej stronie muru, tej kurtyny,
No. Mają taki sam pomysł na to, żeby się jednoczyć i...
rozwijać, tak. Też chcą mieć bogactwo, też chcą się rozwijać, być na poziomie. Powiem więcej, pomysł do Unii wzięli inni, Ameryka Południowa, Mercosur. Tylko tam jest trochę lightowym bardziej stopniu połączone. Ale Unia Euroazjatycka. No oni chcą się łączyć, bo to działa w miarę, nie?
No, Stany Zjednoczone tak naprawdę to jest tak naprawdę wcześniejsza jakby Unia, federacja, dalej jest federacja, tak?
Tak. To jest Unia tych stanów poszczególnych.
I że tak powiem, tylko że oni wszyscy mówią po angielsku po prostu, no w niektórych miejscach po hiszpańsku już, ale <laughs> to, że tak powiem, kwestia na inny temat, ale rzeczywiście to jest taka sama Unia, to jest taka sama Unia.
To się przyjęło po prostu.
Nawet, ba, same Niemcy też są Unią, bo są federacją, tak?
Landów w tym przypadku.
Tak. I oni, że tak powiem, Bawaria uważa się za w ogóle
Za kraj.
za kraj i ona jest tylko takim w jakiejś jakby takiej luźnej federacji. To samo było do jakiegoś czasu we Francji. Na przykład Burgundia się uważała za oddzielne królestwo, a no to już, że tak powiem, zamierzchłe czasy, ale też były te jakby te podziały, tak?
Wielka Brytania.
No, nawet u nas się czasem mówi, a Śląsk to nie Polska, tylko coś tego, takie, no tak.
Ziemie odzyskane, niektórzy uważają za jakby podrozdział taki Polski, no.
No, to takie delikatne, że tak powiem, nawet wewnątrzkrajowe, że tak powiem, podziały zawsze są, zawsze będą i to jest jakby naturalne.
Chociażby w Polsce. Podział dzielnicowy.
No.
Rozbicie. No, zawsze było tak, że jak coś było rozdrobnione, to co się w miarę podobne było, jakaś była wspólna cząstka, to się łączyło, bo silnemu prościej w życiu.
A że mamy podstawę, słynna trójka, że tak powiem, podstaw założenia Unii Europejskiej, czyli rzymskie prawo, grecka filozofia, tak, i etyka chrześcijańska, tak? I na tych zasadach stwierdzono, że robimy, w trzech filarach, że robimy Unię Europejską.
W trzech filarach.
Myśmy do tego biznesu dołączyli w 2004 roku, tak, no bo trzeba było się, że tak powiem, dostosować.
Tak już po jakimś czasie, dłuższym. Po kilku rebrandach nawet tej Unii.
Tak, no, tak.
Najpierw Unia Węgla i Stali, potem, prawda, był również Euratom. Różne wersje Europejska Wspólnota Gospodarcza, potem właśnie traktat z Maastricht, powstała Unia Europejska, Schengen,
Tak, ale to... Mhm. Euro.
które też miało właśnie łączyć, tak jak w USA, żeby wszyscy tym samym płacili. I to działało aż do momentu, kiedy przyszedł kryzys. Wtedy coś pękło w Europejczykach.
No tak, no jak się robi źle, że tak powiem, no to jest zawsze szukanie winnego, tak?
Tak, generalnie, jak masz przyjaciół, jak jest ci źle, okazuje się, kto jest prawdziwy.
Mechanizm polowania na czarownicę. Szukamy winnego, tak?
Tu byli Grecy akurat, jako winowajcy na początku.
Tak. Tak. I co było od razu, żeby Grecy wyszli ze strefy euro?
Właśnie. I wtedy powstał termin Grexit.
Tak, że właściwie ich wyrzucić, że tak powiem, po co taki rak, żeby...
To powstało wtedy. Taki pasożyt.
No to jest rak, pasożyt, tak, którego trzeba z organizmu zdrowego, europejskiego wyrzucić, tak?
Ale wtedy przyszło widmo, że we Włoszech czy w Hiszpanii jest podobnie źle. I co? Po kolei wszystkich walamy, to co Niemcy sami zostaną. No i Polacy będziemy ciągnąć te fundusze strukturalne.
No to <laughs> od Niemców.
No tak, więc to jest też błędne koło, bo to też jak w rodzinie trochę podchodzili niektórzy politycy. Jak to jest jeden z naszych braci, powiedzmy, Europejczyków, on, mu jest gorzej, gorzej się żyje, to co? Jak w rodzinie pożyczamy kasę, wspieramy, pomagamy mu pracę znaleźć. Ale że Grekom się nie chce szukać pracy, to wszystkich Europejczyków zaczęło to wpieniać.
Ale to się nazywa klasyczna asymetria informacji, tak? Że tak powiem.
No i też podział na bogatą północ, industrializację i biedne południe turystyczne.
My tutaj teoretycznie tak, no my Niemcy, tu Francuzi, ten Benelux, tak, no my jesteśmy, Europa Północna, nie?
Francja.
My tu jesteśmy tacy przyzwyczajeni do takiego systemu pracy. 8 godzin, tak, wszystko ładnie tego, na papierze wszystko musi być. W Grecji wygląda to troszeczkę inaczej, na południu, tak. Tam siesta jest, tam praca nie jest tak ważna jak życie, że tak powiem. U nas jest troszeczkę na odwrót, tak, takie przywiązanie, że no trzeba pracować, trzeba ten, co się...
Trzeba zapracować na życie, a tam zakładali, że mi się należy.
Tak. Tam jest, tam życie i się należy, tak, no, że tak powiem.
No jestem Grekiem, mi się należą ulgi.
Tak, powstał jakiś konflikt, że tak powiem, no i w pewnym momencie jest coś takiego, że jedni nie chcą, że tak powiem, płacić za drugich, no bo Grecy uważają, że im się należy, a Europa Północna twierdzi, że się nie należy, tak?
To jest jak najbardziej normalne.
Chociaż
No bo z jakiej paczki ma się im należeć życie na kredyt? No powiedzmy sobie szczerze.
tak, z żadnej, no.
No właśnie, bo jakby wszyscy tak mieli, że raz na 10 lat ma taki rok luzu każdy kraj europejski. Okej, ale to było tak, że Grecy mają sobie żyć, a wszyscy płacić.
No i generalnie nie było równych zasad pomiędzy, że tak powiem, krajami, no i w pewnym momencie jeden kraj wymiękł. To znaczy Wielka Brytania, tak?
Powiedziała dość.
Stwierdzili jako naród takich, no,
Oni zawsze byli outsiderami.
poza tym no zawsze, wyspa, tak, coś z tą wyspą było, tak, tak.
Ale mentalnie również. Oni zawsze robili inny styl, taki bardziej amerykański zarządzania, robienia firm, gospodarki.
No. Nawet system jest tam ten tak zwany anglosaski, w Europie w całej pozostałej inny jest ten europejski, kontynentalny, czy nawet on reński nawet się na niego mówi czasami.
Anglosaski. Tak, i on jest przy okazji, ten reński, jest również w Japonii.
W Japonii, także
I u nas o to chodzi, że u nas się bardziej chodzi o banki uniwersalne, a w Stanach czy w Anglii właśnie są inwestycyjne, tam bardziej o giełdę chodzi, jest bardziej żywa, u nas taka prawda WIG tak, no nie za bardzo.
banki, tak, opieramy się o bank.
Więc to jest podział. Oni zawsze byli inni, więc jak ktoś miał wymięc, to było pewne prawie, że najwcześniej padną oni.
No ktoś taki, kto, że tak powiem, ma najmniej ten,
Najmniej zżyty jest trochę.
najmniej zżyty i ma jakby najmniej do stracenia, tak? I rzeczywiście Anglicy mieli w tym momencie mało do stracenia, ponieważ od kilku lat do tej wspólnej kasy unijnej dokładali po prostu fundusze.
Znaczy, oni mieli też ulgę, powiedzmy o tym, że Thatcher wynegocjowała dodatki na rolnictwo.
Tak. To jest w ogóle genialne.
To jest genialne posunięcie.
To jak ktoś się interesował negocjacjami na przykład, jak są negocjacje międzyunijne, uwaga, oni to wynegocjowali w latach 80., że no z takiej racji, że Francuzi mają poważne rolnictwo, tam dużo, dużo gospodarstw rolnych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, Anglicy tego jakby nie mają, bo przeszli w tą politykę ta industrialna, węgiel, te sprawy, te sprawy, więc jakby nie chcą płacić za Francuzom za to, że oni mają rolnictwo, a my tego nie mamy, no to my nie będziemy dostawać tych pieniędzy za to, no to dlaczego mamy za to płacić, tak? I dostali taką ładną ulgę, już tam sumę pamiętasz, czy?
Niestety nie.
O, ale to po prostu była poważna, to tam w miliardach się to liczyło i ona tak, o to chodzi, że to było ustalone raz na zawsze, tak jakby, nie?
Inaczej, budżet Unii to odczuwał, o tak powiedzmy.
Wszyscy myśleli, że to się sytuacja nie zmieni, nie zmieni, a tu nagle w Anglii zaczęło powoli rolnictwo się odradzać, na przykład w Szkocji, w innych częściach Anglii, w Walii na przykład pasterstwo jest bardzo popularne znowu.
Wieczyste.
No i Anglicy zaczęli na tym bardzo korzystać.
Bo tam nie było nic napisanego o tym, żeby to kiedyś zaktualizować.
Znaczy było napisane, tylko wszyscy muszą się na to zgodzić.
Dokładnie.
Tylko trzeba było wcześniej wysłać do wszystkich pismo, żeby się to było jakby w porządku obrad. Anglicy zawsze mówili na każdy tydzień, że oni są do tych rozmów nieprzygotowani, może następnym razem na ten temat porozmawiamy. No i tak rozmawiali, rozmawiali na to 30 lat.
No i teraz jeszcze wyjdą z Unii, to w ogóle <laughs> no się zagrają.
<laughs> Że tak powiem, no, Francuzi, Niemcy i cała Europa byli troszeczkę na Anglików zdenerwowani, no ale że dopłacali dużo do tej kasy, jakby się to zerowało. W pewnym momencie Anglicy zaczęli powiedzieć, że nie.
Przede wszystkim kryzys migracyjny, narzucane dawki uchodźców, czy po prostu imigrantów, którzy chcieli żyć na koszt, tak trochę Grecy. To ich wkurzało, bo ich było za dużo już obcokrajowców, ich to wkurzało, bo niebezpiecznie się robiło na ulicach. Po drugie, no koszty tych ludzi trzeba utrzymać. Po trzecie, kryzys trochę jednak odczuli, zadłużeniowy. A poza tym Anglicy nigdy się nie czuli w pełni Europejczykami. Oni się czuli albo obywatelami świata, bo to po angielsku wszyscy gadają, albo właśnie Brytyjczykami, jak James Bond, Wielka Królowa Angielska, w funtach płacili zawsze, sztelingach, nigdy w euro, nie było na pomysłu, żeby wprowadzić. Więc Anglicy,
Ta sieć powiązań była stosunkowo mała, po prostu niewielka.
oni bardziej z Amerykanami gadali, jak już, i ze światem globalnie, z Indiami na przykład.
Tak, tak.
A Europa, no gadają, bo są blisko. Ale się czuli zawsze tacy, jak ten na imprezie chłopak, który zawsze się trzyma trochę na boku. Że on gada ze wszystkimi, ale ma swoje w głowie, swoje przemyślenia. To byli Anglicy, czyli dżentelmeni, prawda, w garniturkach.
No, taki luźny kraj Unii Europejskiej. No i, że tak powiem, mieli, powiem tak, ja połowicznie Anglików rozumiem.
Taki luźny, że aż...
Połowicznie mieli oczywiście rację, że tak powiem, to w tym momencie dla nich jest strata i że no jeżeli jest w tym momencie strata, to trzeba przerwać to, tak?
To pod tym względem rozumiem ich, dlaczego, że tak powiem, podjęli tą próbę tego Brexitu. Ale mi się wydaje, że w ogólnej kalkulacji, jeżeli te dobrodziejstwa, które właśnie Unia niesie, czyli to, co wszystko się tam namnożyło przez te lata, czyli ten wspólnota węgla i stali, wszystkie te polityki celne, wszystko, co zostało już ustalone tak naprawdę, nie? A teraz trzeba to od nowa, że tak powiem, budować mozolnie ten stosunek tak jakby, no to ich może trochę kosztować, a z racji, że Londyn tak naprawdę żyje finansami, londyńskie City,
Które są teraz globalne tylko i wyłącznie.
tak, no to jeżeli jakiś bank, załóżmy japoński czy chiński, będzie chciał się do Europy tutaj zainstalować, no to już nie wybierze londyńskiego City, ponieważ to nie będzie miasto europejskie, znaczy z Unią Europejską związane i nie będzie miało tych samych
Praw dostępu do rynku.
dostępu do rynku, tylko wybierze Paryż, wybierze Brukselę, wybierze Warszawę, z czego my się cieszymy.
Warszawy. Dodatkowo, nie wiem, czy ty wiedziałaś, ale wszystkie globalne marki samochodów, żeby uniknąć cła tego, co jest właśnie spoza Unii, które miało chronić europejskich producentów, również lokowali często na wyspach, bo tam jest proste prawo, prawda, dla inwestycji.
Jeszcze po angielsku, <laughs> łatwo przeczytać umowę, tak.
Tak, ale bardzo, tak, bardzo im przyjemnie, bo tam jest mało papierologii. I teraz już nie będą lokować w Wielkiej Brytanii, tylko właśnie w Europie, najpewniej wschodniej, dlatego, że tu jest taniej. Już Daimler produkuje u nas, choć to jest europejski producent, ale Toyota też będzie w Polsce budowała fabrykę. Dlaczego? Bo jest taniej i jesteśmy w Unii i nie chcemy wychodzić na razie.